Chirurg do pacjenta. Usunięcie tego gwoździa z pana głowy będzie kosztowało dwa tysiące. Ale przecież ja mam ubezpieczenie w N F Z. Na podstawie samego ubezpieczenia możemy go panu lekko przygiąć, żeby pan nie zahaczał o futrynę. Na izbie przyjęć. Dzień dobry, ma pan kapcie? Dzień dobry, mam. Szlafrok? Tak. Pościel jest? Jest. Poduszka, kołdra, materac? Tak, wziąłem. Dobrze, a kim jest ten pan obok w białym kitlu? Na wszelki wypadek wziąłem też lekarza, jakbyście nie mieli. Przychodzi facet do dentysty i pyta, ile będzie kosztowało wyrwanie zęba? dwieście pięćdziesiąt złotych. Hmm, za drogo. Mogę oszczędzić na znieczuleniu i wyrwać go za sto pięćdziesiąt. Taniej nie można? To wciąż za dużo. Za pięćdziesiąt złotych mogę go wyrwać po prostu obcęgami. Co pan na to? A nie da się jeszcze taniej? No cóż, za dziesięć złotych, bez znieczulenia, obcęgami, w ramach praktyki może to zrobić student. Wspaniale, cudownie. Proszę zapisać żonę na czwartek.